Pokój i dobro. Nadejdą jednak dni, kiedy Pan młody zostanie im zabrany i wtedy będą pościć. Post w Piśmie Świętym jest obecny w wielu miejscach. Ma on różny charakter. W drugiej księdze Samuela czytamy, że król Dawid pościł, aby Bóg ulitował się nad nim i zachował jego dziecko przy życiu. W księdze Jonasza post ocala ludność Niniwy od kary, jaką Bóg zamierzał zesłać na to miasto. Również Jezus pościł przed rozpoczęciem swojej działalności w ziemi Izraela. Wielki Post natomiast to czas pokuty i pojednania się z Bogiem. Wyrzeczenia, które przyjmujemy, są środkiem ułatwiającym nam poznanie naszego wnętrza oraz przybliżającym nas do Pana. W dzisiejszym czytaniu prorok Izajasz wyjaśnia nam, jak pościć, aby nasze wyrzeczenie miało największą wartość. Rezygnując z własnych wygód, mamy zatroszczyć się o ubogiego oraz pojednać się z bliźnim. Wtedy taki post sprawi, że Pan będzie blisko nas.